Zawsze uważałem się za siebie bardzo szczęśliwy facet w życiu. Teraz ma 35 lat, odnosi sukcesy, jest wysportowany i ma piękną żonę. Raffaele, 32 lata, blondynka o lekko falowanych blond włosach, zwykle przyciąga uwagę swoją urodą. Ma piękne usta i uderzające niebieskie oczy. Tak więc, jak powiedziałem, myślę, że jestem szczęściarzem. Jesteśmy bardzo pasjonuje się sportem i tym podobnymi. Ale w ciągu ostatnich kilku dni zauważyłem, że przyciąga więcej uwagi niż zwykle. Te dni, gdy szliśmy na spacer, ona ubrana w to, co zawsze nosi na siłownię, cieszyła się późnym popołudniem, jej uśmiech był promienny, gdy zbliżaliśmy się do grupy mężczyzn ćwiczących na placu, słyszałem, jak ją komentowali. Gestykowali i patrzyli. Na początku byłem trochę zazdrosny, ale kontynuowałem spacer. Zawsze były te same komentarze mężczyzn na kobiety, czyli te rzeczy, które zwykle robią mężczyźni. Ale jeden z nich powiedział swoim przyjaciołom, chciałbym mieć u niej szansę. Trochę mnie zirytowała ta uwaga, ku mojej uldze postanowiliśmy wrócić do domu. Wróciliśmy do domu i wszystko zniknęło. Raffaele była bardzo spokojna, nie należała do osób, które lubią rozmawiać z mężczyznami, więc nie przeszkadzało mi to zbytnio. Następna noc, poszliśmy na kolację do znajomych. Raffaele, choć spokojna co do swojego wyglądu, zawsze lubiła się dobrze ubierać, założyła krótką niebieską sukienkę z pięknym dekoltem i szpilki. Gdy tylko dotarliśmy do domu Bruny, jej wieloletni przyjaciel, jej chłopak Roberto, stał już u drzwi budynku, aby nas powitać, pomyślałem, że uścisk, jaki obdarzył moją żonę, był trochę przesadzony. A pijemy wino, jemy kolację i rozmawiamy o bzdurach i na różne tematy. W nocy nieźle się śmialiśmy, aż nagle Brune zapytała mnie, czy podzielę się Rafaelą z kimś innym. To pytanie zabrzmiało jak cios w brzuch, w tym samym momencie przypomniałem sobie chłopaków na placu, ale nie tylko poczułem zazdrość, ale pojawiło się też coś innego. W drodze do domu ciągle myślałem o tej scenie z chłopcami na placu. Czy Raffaele mnie zdradzi? Gdybym jej pozwolił, czy zostałaby z innymi ludźmi? Następnego ranka, jak zawsze, poszliśmy na siłownię i mając te wszystkie pytania w głowie, zdecydowałem się zostać z boku i zobaczyć, jak ona będzie się zachowywać na siłowni, gdy nie będę cały czas przy niej. Mój plan w praktyce. Zgodnie z oczekiwaniami poszła na rozgrzewkę, zawsze spokojna.
Potem przyszedł czas na ortezy nóg, ona uwielbia to robić. Byłem w strategicznym punkcie i obserwowałem, kiedy nagle jeden z tych gości z placu zbliżył się do niej. Nie zrobił nic więcej, jak tylko przyjacielsko pomachał i rozpoczął ćwiczenia. Po około 15 minutach zacząłem myśleć, że oszalałem z powodu tej sytuacji, że chłopaki coś skomentowali bez zastanowienia i że to nie ma z tym nic wspólnego. Aż odwróciła się do niego tyłem i zaczęła robić przysiady. Odwróciła się, trafiając prosto w jego oczy. Te obcisłe legginsy były widoczne, to była moja głowa, wydawało mi się, że była bardzo otwarta. I on, podobnie jak inni, zaczęli wyglądać bezwstydnie. Wyglądało, jakby byli na prywatnym przedstawieniu, pomyślałem. Facet skomentował, ona uśmiechnęła się i wyszła. Byłam zszokowana tą sytuacją. Jak możesz? Moja żona w mojej obecności pokazuje się w ten sposób. Minął tydzień, pewnego dnia wróciła do domu cała podekscytowana, z włosami związanymi na czubku głowy, co bardzo mi się podobało. Usiadł obok mnie i zapytał, pamiętasz ten dzień w domu Brune? Tak, tak, dlaczego? Zapytała, czy się ze mną podzielisz, a ty unikałeś odpowiedzi. Moje serce na chwilę przestało bić. Oczywiście, że nie odpowiedziałam z sercem bijącym z całych sił. Więc mój kuzyn, ten z Warszawy, zapytał, czy mógłby tu spędzić weekend, co o tym sądzicie? Oczywiście, dlaczego nie? Nie wiem, co się w tym momencie wydarzyło, zaakceptowałem coś, nie wiedząc, co zaakceptowałem. Mężczyzna w moim domu, chociaż był kuzynem, ale nie byli ze sobą zbyt blisko, bo mogę się mylić. Tylko udało mi się zasnąć, wyobrażałam sobie różne scenariusze i za każdym razem pojawiało się zmartwienie i dziwne uczucie, trudne do wytłumaczenia, ale silne, czasem zazdrość była silniejsza. Ledwo wiedziałam, co czuję. Ale wszystko w życiu ma swój powód, aby się wydarzyć. Kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi, moje serce znów zabiło mocniej. Małe jednocześnie bardzo mnie to ekscytowało, nie wiedząc, co się wydarzy. Otworzyła drzwi, to był jej kuzyn, rzuciła mu się w ramiona i powiedziała z uśmiechem, Marcelo, cieszę się, że przyszedłeś. Przyznam, że wydało mi się to dość dziwne, co to była za tęsknota, ona wymienia spojrzenia, uśmiecha się do kuzyna i rzuca mu się w ramiona. To mnie rozzłościło i wywołało lekką euforię w związku z całą sytuacją. Rozmawialiśmy przez chwilę, w pewnym momencie poszedłem do kuchni zobaczyć jedzenie, zostawiłem ich oboje w spokoju, żona spojrzała na mnie, wiążąc swoje piękne włosy, po czym odwróciła się, żeby porozmawiać z kuzynką. Nie wiedziałem, co chodziło jej po głowie, ale wydawała się bardziej podekscytowana niż zwykle.
Zostałem więc w kuchni i obserwowałem tę dwójkę rozmawiającą. Wydawały się bardzo wygodne, zaczęli się relaksować, śmiejąc się tak bardzo, że uspokajałam się myślą, że to tylko przyjaźń między kuzynami. Aż w pewnym momencie śmiechu pogłaskała go po twarzy. Kontynuował, jakby nic się nie wydarzyło, rozmawiając swobodnie, po czym oparł się o sofę i przytulił ją. Rzuciłem okiem na wszystko, ale kiedy to zobaczyłem, przerwałem to, co robiłem i obserwowałem. Ich rozmowa stawała się coraz bardziej intymna i nie przestawali się pieścić między uśmiechami, dopóki ona szybko na mnie nie spojrzała, a potem go pocałowała. W tym momencie serce prawie wyskoczyło mi z ust, nie mogłam uwierzyć w to, co widziały moje oczy. Ale w środku się gotowałam i to nie ze złości. Gdy ich pocałunek się nasilił, nie mogłam przestać patrzeć, bez względu na to, jak bardzo byłam zazdrosna. Wyglądali na głodnych, w tym momencie zauważyłem, że lekko się trzęsła. Spojrzała na mnie i gestem nakazała mi zachować ciszę. W tym momencie wyszedłem zza ściany i obaj spojrzeli na mnie. Małe gdy tylko wyszedłem zza ściany, kazała mi usiąść i zachować ciszę, co nieszczęsna kobieta zaczęła się uśmiechać, posłuchałem jej i zachowywałem się bardzo cicho. Znowu się uśmiechnęła, właściwie była zainteresowana kuzynką. Po chwili odwróciła się i powiedziała: po prostu za tobą tęsknimy, masz mnie każdego dnia, mrugając ponownie, wtedy zrozumiałam, jak będzie wyglądać ta noc. I ona nie żartowałem. Nie byłem gotowy na tę niemożliwą scenę przede mną. To musi być bardzo drogi kuzyn, pomyślałem. Po długim czasie powiedziała, przyjdź kochanie. Noc trwała, obejrzeliśmy film we trójkę, potem weekend dobiegł końca, przed wyjazdem powiedział, moja kuzynka ma szczęście, że ma ciebie za męża. Czy ty też myślisz, że jestem szczęściarzem? Zostaw komentarz, subskrybuj kanał, polub i udostępnij ten film.